Fundacja Przemek Dzieciom zaprasza.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Emilia Krakowska i mam zaszczyt być zaproszoną przez Przemka Fundację Przemek Dzieciom. Jestem zaproszona 4 września na godzinę 15. Proszę Państwa, godzina 15. Przemku, gdzie to będzie?
W Domu Harcerza w Gdańsku.
W Domu Harcerza w Gdańsku, przy ulicy Za Murami.
Za murami.
Piękne miejsce, wspaniałe. Proszę Państwa, zapraszam Was bardzo, dlatego że zostałam zaproszona, a tęskni mi się za Gdańskiem, za Gdynią, ponieważ powiem nieskromnie, czuję, że zostawiłam tam wielu przyjaciół, jak również wiele wspomnień rodzinnych, ponieważ moi rodzice budowali przed wojną Gdynię. Mam wielki, wielki sentyment do tego miasta, do tych ludzi, którzy zapełnili te domy, ulice i szkoły i szpitale, w których są dzieci, które wymagają opieki, szczególnej opieki i wielkiego serca. Dlatego zapraszam Was serdecznie i cieszę się, że będę mogła pomóc dzięki Wam, Państwo, jeżeli przyjdziecie. Do zobaczenia 4 września w Gdańsku. Emilia Krakowska zaprasza.